Dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, kochani widzowie. Dziś mam ogromną przyjemność spotkać się z Wami na kanale Studio V T V i porozmawiać trochę o moich przemyśleniach, o moich doświadczeniach, o moich swego rodzaju wizjach, które zdarzyły się kilka lat temu. Dziś wiem, że one składały się w jedną spójną całość. To nagranie robię już któryś raz z kolei. Różne, może nie, że siły uniemożliwiają mi doprowadzenie do finału tego nagrania i to, żebyście zobaczyli, ale skoro widzicie już to nagranie, to znaczy, że w końcu udało mi się nagrać to moje wystąpienie tutaj i ten mój przekaz, który chciałem, z którym chciałem się do Was zwrócić. To nagranie miało odbyć się w ubiegłym tygodniu, zresztą jak widzieliście, zdarzały się tam dziwne sytuacje w studio, dziwne głosy, dziwne dźwięki. Nagranie zostało opublikowane. Dziś y, nagrywam po raz kolejny z rzędu y, po różnych utrudnieniach. To nagranie miało być tydzień temu nagrane wspólnie z Krzysztofem Jackowskim i z innymi gośćmi. Praktycznie doszło już do spotkania w zasadzie, bo było ono już umówione, a jednak finalnie nie udało się nagrać tej audycji. Audycja miała być niekoniecznie na naszym kanale, ale zależało mi na tym, żeby dotrzeć do jak największej ilości widzów, słuchaczy, do tego, co warto, do tego, co chcę, o czym chcę powiedzieć. Niestety tak, a nie inaczej potoczyła się sytuacja. Nie mogłem przeprowadzić tej rozmowy wspólnie z moimi gośćmi, albo to, że ja mógłbym być gościem na czyimś kanale. Ale zostawiam ten temat, prawdopodobnie już do takiego nagrania nie dojdzie. A szkoda, bo rzeczywiście czasy mamy, jakie mamy, jest sytuacja dosyć niepokojąca oczywiście dla wszystkich tych, którzy obserwują świat, obserwują wydarzenia, które od kilku lat mają miejsce wokół nas, w naszym codziennym życiu, w naszej codzienności i w naszym świecie, który na co dzień prowadzimy. Drodzy Państwo, dwa tysiące dziesiąty rok, wtedy zaczęły się pojawiać pewne takie sytuacje, które naprowadziły mnie na drogę, na którą jestem, na drogę, gdzie mogłem założyć studio V T V, mogę z Wami się spotykać. E, mieszkałem wówczas w Krakowie i tak naprawdę dwa tysiące dziesiąty rok zupełnie nie zapowiadał tego, co miało się w przyszłości wydarzyć, do tego chociażby, co aktualnie jest.
do tej sytuacji na świecie i miejsca, w którym żyję. W dwa tysiące dziesiątym roku mieszkałem, żyłem w Krakowie wśród moich znajomych, przyjaciół, bliskich, rodziny, mając pracę i wykonując codzienne zadania, pełen etat zawodowy. Nic nie wskazywało na to, że będę kiedykolwiek mieszkał w innym mieście, w innej miejscowości czy w innej części Polski. Jak się okazało, dwa tysiące dziesiąty rok przyniósł te przemyślenia, takie można dzisiaj powiedzieć, że to były wizje dotyczące mojej osoby. Wiedziałem, czułem, przeczuwałem, że najbliższy czas, najbliższe lata będę mieszkał poza Krakowem, że będę dojeżdżał do mojego domu rodzinnego, że będę współpracował z innymi zupełnie ludźmi. Ten głos, wewnętrzny głos był bardzo, bardzo silny. Wkrótce zaczęły się dziać dziwne sytuacje. Dziwne mówię w tym znaczeniu, że pewne rzeczy nie układały się tak, jak powinny się były układać. I z jakichś powodów zacząłem, wewnętrzne oczywiście przeczuć, szukać miejsca, innego miejsca do wykonywania pracy, do życia. I tak na mojej drodze stanął Wrocław, gdzie zupełnie nikogo tam nie znałem. Tutaj właściwie, bo dzisiaj z tego miejsca przecież do Was mówię. Wrocław poznawałem chodząc uliczkami, chodząc od sklepu do sklepu i w zasadzie to były takie początki. Dziś, jak widać, mocno tutaj się zakorzeniłem. Poznałem mnóstwo osób, a przede wszystkim mogę realizować swoją, swoje zadania, działania informacyjne, przekazywania informacji właśnie poprzez portal Studio V T V na kanale YouTube'a. Dziś na YouTubie, jutro może zupełnie na innym. Jesteśmy póki co w tej przestrzeni internetowej i myślę, że wchodząc w ten wir, o czym będę dalej mówił, wir wydarzeń, to jest i będzie dosyć istotne źródło do przekazywania pewnych informacji. Zatem dwa tysiące dziesiąty rok to pierwsze takie mocne przekazy, które otrzymałem dotyczące mojej osoby. Pewne rzeczy, które powiedzmy przygotowywały mnie do przyszłych zdarzeń, dzisiejszych zdarzeń, można byłoby tak rzec. Kochani, dwa tysiące czternasty, piętnasty, szesnasty rok to kolejna sytuacja, która była dla mnie dosyć dziwna, dosyć taka nieoczywista, nie wiedząc z jakich powodów. Miałem głębokie przeczucie, że przyjdzie taki moment na świecie, że ludzie będą patrzeć w telewizję, patrzeć w różne portale społecznościowe, gdzie podawane są informacje, że będą z niedowierzaniem obserwować widoki, zdjęcia tego, co się dzieje na świecie. Nie mogłem sam wprost w to uwierzyć, co mogłoby być takim, takim przekazem, który by wielkie masy społeczeństw wprowadził w potworne osłupienie, zdumienie, w przerażenie wręcz, coś wręcz nieadekwatnego do tego, co miało, co było pokazywane.
To był dosyć długi czas. Tymi informacjami dzieliłem się w małym kręgu osób zaufanych, osób, które wiedziałem, że mogę im zwierzyć się, im powiedzieć o tych różnych przemyśleniach swoich. No i bacznie obserwowałem świat. Kilka takich nagrań udało się zrealizować na moim tutaj, mm, można powiedzieć głupio, fanpage'u, tak na stronie YouTube'a Michel Rachel Official, gdzie mm, podzieliłem się tymi informacjami, ty, tymi wizjami. To był rok w zasadzie dwa tysiące siedemnasty czy osiemnasty, nie pamiętam teraz dokładnie tych lat, ale wtedy właśnie zrobiłem to nagranie, gdzie z tyłu tam jest zbo-, łan zbóż, to było na terenie Wagnerówki i to nagranie po dzień dzisiejszy jest. Było to no, ułamek, można powiedzieć, czasu przed wielką, wielką pandemią, w cudzysłowie, tych wydarzeń, które już wtedy zapoczątkowały sieć, ciąg tych, mm, dla mnie uważam, yy, nie, nie, nie to, że dla mnie, ale w moim odczuciu mocno niesprzyjających dla świata i ludzi zdarzeń, które doświadczamy aktualnie. To był ten etap, ale w międzyczasie dwa tysiące siedemnasty osiemnasty rok, kolejna sprawa, której do dzisiaj w zasadzie nie, nie rozumiem. Ogromne poczucie i, i chęć kupowania książek, bardzo dużej ilości książek. Wiedziałem, że e, praca zawodowa nie pozwala mi na to, abym dużo czasu poświęcał na czytanie tych książek i sporo osób, można powiedzieć, e, zarzucało mi, że po co kupuję książki, skoro i tak ich nie czytam. A one zawsze znajdowały sobie miejsce w miejscu czy mojej pracy, czy mojego domu. I dzisiaj rzeczywiście mam dosyć pokaźny zbiór książek, bardzo dla mnie mm, niosących pewne wartości e, duchowe, może sprawy ezoteryczne również, ale nie tylko. Tematyka jest bardzo szeroka, a jednak bliska e, mojej osobie. Niewiele z tych książek do tej pory przeczytałem i tak sobie często myślałem, zastanawiałem się, dlaczego tak się dzieje, dlaczego kupuję te książki, mam nieodpartą ochotę mieć ich coraz więcej. Może to wynika z jakiejś cechy osobowości, nie wiem, aczkolwiek tak jak teraz patrzę na to e, dzisiaj z perspektywy czasu, to wszystko składa się w jakąś całość, że to wszystko ma jakiś sens. Mm, nieraz myślałem, czy może ulegnę jakiemuś wypadkowi, gdzie będąc przykuty do łóżka, y, będę miał dużo czasu na to, żeby zgłębiać wiedzę z tych książek. Odpowiedź niekoniecznie była spójna. Czułem, że jednak to coś innego. Myślałem, że może to czas emerytury w przyszłości, że będę miał chwilę więcej dla siebie i będę mógł czytać książki. Nie do końca jakoś też z tym rezonuję. Więc na dzień dzisiejszy nie znam jeszcze odpowiedzi, dlaczego tak e, Tak się zadziało i niektórzy mogliby powiedzieć, że no owszem, dopatruje się jakichś teorii spiskowych do, do tych różnych mm, sytuacji, które się dzieją w moim życiu e, i na to nie zwraca się tak naprawdę uwagi. Ale mając poprzednie zdarzenia na uwadze, e, wiem, że wszystko jest spojone w jedną całość. Wszystko zmierza do jakiegoś meritum, do jakiegoś finału. Rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, początek dwudziestego pierwszego roku, to chyba nie muszę tutaj mówić o zdarzeniach, które mm, zostały wyeskalowane bardzo mocno, medialnie, głównie medialnie. Świat stanął, zatrzymał się w tym, mm, można powiedzieć, w przerażeniu, w niepokoju. Wiele osób e, nie zgadzało się z codziennością, z tym, w jaki sposób musimy się ubierać, jak się zachowywać, o tych dystansach społecznych, o tych mm, różnych obostrzeniach, które zmieniły totalnie nasz świat. Myśmy w pewnym momencie zaczęli zachowywać się zupełnie inaczej niż do tej pory. Świat jak gdyby zaczął, tak jak wielki okręt czy ogromny pokład samolotu, zaczął nagle zmieniać kierunek. A my, jako pasażerowie tego świata, tego globu, no, nie, nie mogąc inaczej, razem z tym nurtem podążamy. Chcąc, nie chcąc, oczywiście świat, jak zauważamy od kilku lat, bo należy to podkreślić, od kilku lat, to nie dzieje się tak z dnia na dzień, mocno się podzielił. Świat mamy, ludzi mamy podzielonych. Część w jednej kategorii jest za, w drugiej jest przeciw. Nigdy nie było aż tak globalnie widocznego podziału. I te podziały widać w naszych rodzinach, w naszych domach. My nawet nie chcąc widzimy gdzieś jakiś tam dysonans, różnice. Coraz więcej, zauważcie, kochani, że zdarza się wśród naszych znajomych, naszych bliskich jakieś rozłamy. My rozstajemy się, rozchodzimy się. Czasami są to sytuacje dosyć konfliktowe, czasami łagodnie, czasami zwykłe nieporozumienia, które mimo wszystko kończą się rozstaniami. Zauważcie, czy w waszym życiu też coś takiego się zdarza. Ostatnie lata rzeczywiście mocno to uwydatniły i przynajmniej ja widziałem nie tylko u siebie, ale w swoim środowisku i w tym dalszym kręgu również takie sytuacje. Dziwne, bo ludzie, którzy często się długo znali, cenili, lubili, nagle stają na wrogiej dla siebie ścieżce. I to nadal eskaluje. dwa tysiące dwudziesty drugi rok, wiemy też, co się wydarzyło na świecie. Nagle tamto pierwsze zdarzenie, które było dla nas mocno emocjonujące i niepokojące, zostało wygaszone i w to miejsce zostało wsadzone zupełnie coś nowego. Nie dość, że nie wyszliśmy dobrze. Jeszcze w sytuacji, kiedy żyliśmy gdzieś w odcięciu od świata, musieliśmy zamykać swoje firmy, musieliśmy zupełnie przystosowywać się do innego życia, bardziej wirtualnego. Niektóre teorie spiskowe mówiły, że to było już początek przygotowywania ludzkości do życia wirtualnego, takiego, którego będzie przed nami. Większość z nas, mimo że może patrzeć na to z dystansem, to odczuwa pewne zaniepokojenie w sobie. Widzi, że widzimy, że ten, te sytuacje zbyt klarownie kształtują się w jakąś dziwną sytuację, e, dziwnych zdarzeń, zbiegów okoliczności. Nagle na świecie wybucha konflikt. Jeden, można powiedzieć, z wielu, bo przecież historia pokazuje, że takich konfliktów było bardzo dużo. Ale o tym, o tych zdarzeniach mówili już, mm, mówiły już osoby, które podobnie nagrywały na kanałach YouTube'a swoje przepowiednie. Mówię tutaj chociażby o sprawach związanych z resetem. O resecie także na kanale Studia V T V mówimy od wielu lat. dwa tysiące szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. To chociażby wspólne rozmowy z doktorem inżynierem Mieczysławem Ceninem, który mimo wszystko mówił, że ten reset, jeżeli w ogóle nadejdzie, to on będzie miał inne znaczenie, inny wydźwięk. Być może, nie wiem tego dzisiaj, no niestety już doktor inżynier Mieczysław Cenin z ogromnym smutkiem, to, to, to podkreślam i stwierdzam, już nie jest wśród nas. Pewnie gdzieś, jeżeli istnieje ten inny świat, to obserwuje i uczestniczy gdzieś w tych, w tych naszych działaniach, może nas wspiera. Ale skupiając się na tym przekazie dzisiaj, wiele osób na YouTube mówiło o tym, że należy przygotować się do, tych czas, do tego czasu zmian. Ja nie chcę tutaj, drodzy Państwo, eskalować jakimś niepokojem. Zupełnie zostawmy emocje z boku. Chcę jedynie podkreślić i przekazać, abyśmy byli bardziej uwrażliwieni, abyśmy bardziej znajdowali w sobie te pokłady miłości, radości i pokłady siły, przede wszystkim, przede wszystkim wybaczania, zrozumienia. To jest jedna rzecz, jeden aspekt, bo to pomaga połączyć się z tym źródłem pełnym miłości, który także ma ogromny wpływ na cały świat materialny. Ale oczywiście nie możemy się wyłącznie zatrzymać na tej sferze wyłącznie takiej pozytywnej duchowości. To jest za mało. Świat nabrał takiego, a nie innego kierunku i za tym wszystkim stoją pewne siły. Siły, które przekazu- prze, przeszkadzają, chociażby w przekazywaniu pewnych informacji, zakłócają ten świat. To jest taki, można powiedzieć jasno i wyraźnie, że jest to opadnięcie kurtyny, kurtyny, która nagle ukazuje, kto jest kim. Dzisiaj bez wątpienia możemy jasno i głośno o tym mówić. Świat ukazuje, w jakim kierunku idziemy i kto jakie ma intencje. My musimy wewnętrznie opowiedzieć się po stronie światła, po stronie dobra, po stronie tego, co jest zbliżone do źródła. I wierzcie mi, kochani, że wcale to, co dzisiaj widzimy jako dobro, jako przejawy altruistyczne, wcale nie musi być dobrem. I to jest niezwykle skomplikowane, ale wiele razy w, w dziejach historii zdarzały się takie sytuacje. Może owszem, mówię tutaj poprzez pryzmat mm, katolicyzmu, ale jeżeli skupimy się na temacie szatana czy temacie y, sił ciemności, to często pojawiało się w historii, często na ten temat mówiono, że właśnie te siły demoniczne przejawiały się głównie pod postacią dobra, pod postacią pokoju, miłości. Zauważcie, jak wiele osób dzisiaj mówi na temat przekazywania miłości i zachowania totalnego spokoju. Owszem, bądźmy spokojni, ale nie dajmy się mm, zagłuszyć, nie dajmy się ubezwłasnowolnić, nie dajmy się mm, być pozbawieni tej siły wewnętrznej, tego, co dotyczy każdej istoty ludzkiej. Nie możemy mm, na dzień dobry poddać się temu, co przynosi ta siła ciemności, która jest bardzo mocna w tym aktualnym świecie, to, co nas otacza. Wszelkie siły, które próbują wybić nas z różnych rytmów, zakłócić. Widzimy to na co dzień. No oczywiście pewnie jeżeli się na tym nie skupiamy, to przechodzimy do, do porządku codziennego, ale jak wiemy, zauważcie, że przecież mass media mocno e, hipnotyzują nasz świat poprzez nas samych, poprzez różne programy telewizyjne, poprzez e, spotkania, wypowiedzi. E, I to my wpadamy w ten trans, wiedząc, że wykonujemy na przykład pracę, idziemy do pracy i wracamy do domu. Nasze życie ogranicza się do pewnego rodzaju zdobywania wyłącznie e, zarobków na opłacenie czynszów, zapłacenie podatków. Stajemy się w pewien sposób ubezwłasnowolnieni. Kochani widzowie, to co chciałem Wam dzisiaj przekazać, e, powiedzieć na temat tego, abyśmy się zabezpieczyli w jakikolwiek sposób, który jest dla nas możliwy, a przede wszystkim e, zabezpieczenie żywności. Sporo, zresztą tutaj mówimy na, chociażby na kanale Studia V T V o przepowiedniach. Oczywiście przepowiednie możemy sobie włożyć między półki e, i nie mówię o tym, żebyśmy w jakiś sposób zafiksowali się e, na te różne mm, przekazy, które były od dawien dawna udostępniane i dzisiaj możemy skupić się na nich i bazować na nich. Ale gdzieś jest to pewnego rodzaju jakąś tam stymulacją i powrotem do tego, jak moglibyśmy się zachować, co może się wydarzyć na świecie. Myślę, drodzy Państwo, że warto, abyśmy przede wszystkim skupili się chociażby na tym, co mówili youtuberzy, tak zwani prepersi, przygotowując nas do trudnych czasów. Oczywiście nie mówię tutaj o jakichś apokalipsach, absolutnie odejdźmy od tych myśli, ale jeżeli widzimy, co się dzieje na świecie, bądźmy w jakiś sposób przygotowani. Zabezpieczmy się przede wszystkim hmm, chociażby żywnością, tą, która może przez jakiś czas zapewnić nam e, może przetrwanie, może życie. Załóżmy taki scenariusz, o czym zresztą chociażby mówił tutaj Krzysztof Jackowski, że widzi w wizjach jakieś choroby, które mogą, zakładam, człowieka zatrzymać w domu na kilka miesięcy. Załóżmy, że to, co się wydarzyło kilka lat temu, to pikuś, w, w, mówiąc kolokwialnie, w stosunku do tego, tego, co się może wydarzyć, że my na, tak naprawdę możemy w niedalekiej przyszłości w ogóle na przykład na jakiś czas nie opuszczać mieszkania. I jak w taki sposób będziemy mogli przeżyć, no, wychodząc na zewnątrz. Ja przyznam szczerze, że twardo, proszę Państwa, twardo stąpając po, po ziemi, e, uczestniczę często w rozmowach z ludźmi naprawdę poważnymi. I tak naprawdę dla tych ludzi, poważnych ludzi, temat resetu nie jest czymś dziwnym, nie jest czymś obcym. Sporo osób, o dziwo, naprawdę zabezpiecza się mm, na krótki czas, no bo na ileż możemy e, wyłączyć się z tego środowiska, z tego społeczeństwa, z życia, prawda? No jest to trudne chociażby dla naszej psychiki, e, o ile w ogóle możliwe, bo wiemy, jak, jak ten ostatni czas mocno na nas wpłynął, gdzie sporo osób już korzystało w ogóle z, z terapii u psychologów, bojąc się wojny, bojąc się sytuacji, która mogłaby się wydarzyć. Dzisiaj tak naprawdę mm, można powiedzieć, że świat przechodzi do codzienności, ale ta codzienność nie jest taka, jaką byśmy sobie życzyli, jaką widzimy. Wciąż gdzieś pod spodem czai się coś, co sprawia, że żyjemy w jakimś niepokoju, jesteśmy non-stop bombardowani jakimiś informacjami.
Miejmy w sobie miłość, miejmy w sobie pokój, radość, rozświetlajmy to. Nie wiem, palmy świecę, to, co sprawia nam w jakiś sposób nie że przyjemność, ale to, co daje nam poczucie spokoju i dobra, bo to jest najważniejsze w dzisiejszych czasach. Ale zabezpieczmy się też w jakiś materialny sposób. To chyba jest najważniejszy przekaz, który od jakiegoś długiego czasu bardzo chcę powiedzieć tutaj na antenie studia V T V i ciągle, <laughs> ciągle coś mi przeszkadza. Dlatego bardzo mi zależy na tym, żebyście Państwo w pewien sposób zabezpieczyli swoją przestrzeń. Jeżeli nic się nie wydarzy, czego i wam, i sobie życzę, to dobrze, nic się takiego złego nie stanie, bo zawsze będzie można na takie produkty wykorzystać później, zużyć, rozdać, dać biednym, dać osobom, które są bezdomnymi, e, zrobić dobry uczynek. Ale jeżeli miałoby się coś zadziać, bądźmy gotowi, bądźmy przygotowani. To w zasadzie tyle, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Kochani widzowie, dziękuję Wam za cały ten czas wszystkich tych audycji. To nie to, że Studio V T V jest na jakiejś już granicy, powiedzmy, ale ta misja, myślę, myślę, że ta misja kilku, kilku lat działania tutaj na kanale Studio V T V jest jakimś zwieńczeniem, jest już blisko jakiegoś finału. My przechodzimy w jakiś inny zupełnie rytm. Zobaczymy, co nam przyniesie przyszłość, w jaki sposób będziemy funkcjonować. Cieszę się ogromnie, że wspólnie ja i Jarosław Filipek możemy gościć w waszych domach, że można powiedzieć, wypełniamy też jakąś waszą przestrzeń, wasz czas. E, może jesteśmy rozrywką, e, może przekazujemy jakieś informacje. Dzięki chociażby Studiu V T V wiele osób mm, prowadzi swoje kanały, wypromowało się. E, ta świadomość ludzi mocno się podniosła i my dzisiaj to wiemy. Znajdujemy potwierdzenie podczas spotkań z wami. Mówicie o tym, że Studio V T V mocno wpłynęło na wasze życie. To jest dla mnie chociażby ogromny powód do dumy. Jeżeli mogę was prosić, to w jakiś sposób zabezpieczcie własną przestrzeń. A tym, którzy mówią, że wszystko będzie wyłącznie dobrze, że nic takiego się nie wydarzy, podziękujcie w sercu, pomnóżcie to oczywiście. Ale czy byłbym taki pewien? Nie chciałbym, aby coś takiego uśpiło moją czujność. Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie, trochę emocjonujące, nie ukrywam, długo się do tego przygotowywałem, długo nosiłem się z zamiarem, tym bardziej, że wszystko, tak jak mówię, utrudniało, aby ten przekaz nie wyszedł, a jednak stało się, a jednak mogłem Wam to powiedzieć.
Dziękuję Wam za uwagę. Życzę wszystkim, także samemu sobie, dużo spokoju, dużo nadziei w naszym życiu. Dziękując Wam za te lata wspólne. Będziemy się tu spotykać w takiej też formie w najbliższej przyszłości, oprócz tych wywiadów, oprócz nocnych nagrań. Dziękuję Wam bardzo. Dobrej, spokojnej nocy. Kłaniam się nisko. Dobranoc.